Dobra wiadomość o ratunku w Chrystusie. Nowy przekład dynamiczny Nowego Testamentu. Wydawnictwo N P D.
Drodzy miłośnicy Bożego Słowa, z prawdziwą radością informuję, że właśnie ukazała się dobra wiadomość o ratunku w Chrystusie, czyli nowy przekład dynamiczny Nowego Testamentu. Wydanie to jest zasadniczo przeznaczone dla osób nieobjętych żadną opieką eklezjalną. Prace nad jego publikacją trwały piętnaście lat. W polskiej biblistyce jest to dzieło bez precedensu. Zastosowano w nim mało znaną u nas metodę tłumaczenia z wykorzystaniem dynamicznych ekwiwalentów znaczeniowych, czyli przekazywania głównej myśli tekstu w sposób zrozumiały dla współczesnego czytelnika i budzący w nim te same emocje oraz refleksje, jak tekst oryginalny dwa tysiące lat temu. W rezultacie powstał przekład Nowego Testamentu, który posługując się piękną polszczyzną, unika jednocześnie stosowania mało zrozumiałych pojęć i terminów teologicznych, które narosły na oryginalnym tekście przez wieki. Kolejną cechą wyróżniającą to wydanie Nowego Testamentu od innych jest oznaczenie czerwonym drukiem wszystkich wypowiedzi Jezusa, zaś kolorem niebieskim tekstów słabo udokumentowanych lub tych, które nie występują w najważniejszych manuskryptach. Przekład tekstów biblijnych został opatrzony ponad sześcioma tysiącami przypisów dolnych. Na marginesach umieściliśmy ponad piętnaście i pół tysiąca odsyłaczy do skrutacji biblijnej. Do wydania dołączyliśmy również rozbudowany komentarz N P D, który zawiera ponad dwieście sześćdziesiąt interdyscyplinarnych haseł filologicznych, historycznych i teologicznych, opracowanych zgodnie z przyjętymi przez zespół N P D zasadami niekonfesyjnej hermeneutyki biblijnej. Publikacja jest dostępna w ośmiu różnych oprawach wykonanych ze skóry ekologicznej. Dla ułatwienia poruszania się po tym obszernym dziele przygotowaliśmy także warianty z paginatorami. Niektóre wersje oprawy wyposażone są w suwaki zabezpieczające książkę przed zniszczeniem. Obecnie pracujemy nad wersją elektroniczną tej publikacji w formie e-booka, który będzie dostępny w trzech najbardziej popularnych formatach. Szykujemy także wydanie audiobooka. Wszystkie teksty zostały już nagrane w mistrzowskiej interpretacji Andrzeja Seweryna, a kompozytor Rafał Gorączkowski pracuje właśnie nad muzyką. Połowa jest już zrobiona i osobiście uważam, że jest fantastyczna. Kiedy po raz pierwszy odsłuchałem finalną wersję nagrania Apokalipsy w relacji Jana, po prostu oniemiałem. Chociaż jako redaktor naczelny tego projektu znam przekład N P D na wylot.
Andrzej Seweryn i Rafał Gorączkowski stworzyli dzieło wybitne. Aby dać Państwu przedsmak tego doświadczenia, udostępniliśmy na naszym kanale YouTube pełne nagranie Apokalipsy. Mogą je Państwo łatwo odnaleźć, wpisując w internecie hasło Apokalipsa N P D. Serdecznie zapraszam do odwiedzenia naszej strony w w w kropka biblia n p d kropka p l, gdzie znajdą Państwo znacznie więcej informacji na temat tej i innych publikacji naszego wydawnictwa. Tam również będą mogli Państwo zamówić swój egzemplarz Nowego Testamentu w nowym przekładzie dynamicznym.
Dobra wiadomość o ratunku w Chrystusie. Nowy przekład dynamiczny Nowego Testamentu. Wydawnictwo N P D.